Dark Messiah of Might and Magic to dynamiczna gra akcji z widokiem FPP osadzona w świecie znanym z legendarnej serii strategii Heroes of Might and Magic. W grze wcielamy się w Sareta, wyjątkowo twardego młodzieńca, biegle posługującego się bronią białą, dystansową oraz władającego potężną magią. Naszym zadaniem jest odnalezienie i pokonanie tytułowego Mrocznego Mesjasza, władającego krainą Ashan. Oczywiście nie wystarczy po prostu wparować do domu wyżej wymienionego, zdzielić go w łeb czymś ciężkim, a następnie żyć długo i szczęśliwie. Mroczny, jak na wybitnie złego typa przystało, zaszył się głęboko i by do niego dotrzeć, trzeba będzie pokonać 12 gigantycznych poziomów pełnych wrogo nastawionych stworzeń różnego typu. Najczęściej spotyka się krwiożercze orki, knypkowate, ale złośliwe gobliny, ogromne trolle i pospolitych ożywieńców. Nie zabraknie jednak nawet smoków i istot parających się magią. Przeciwnicy są liczni i różnorodni, a dzięki zaawansowanemu silnikowi z Half-Life 2 wykazują się wyjątkowym sprytem i różnorodnością zachowania. Tak, tak, poszczególne typy przeciwników nie są tylko silniejszymi wersjami poprzednich. Zachowują się zgoła inaczej i pokonanie ich wymaga stosowania różnych taktyk. Przykładowo, orki usiłują wykorzystywać swoją przewagę fizyczną, aby zepchnąć nas na ścianę i tam przytłoczyć przewagą liczebną. Dla odmiany gobliny pozostają w ciągłym ruchu. Ciągle zachodzą nas z różnych stron w nadziei wbicia ostrza w plecy. Walcząc z nimi musimy ciągle się obracać, co wymaga dużego skupienia i zdrowego błędnika. Tak, tak, Dark Messiah dzięki rewelacyjnej grafice i realistycznie oddanym prawom fizyki jest naprawdę sugestywny. Mimo że to nasze wirtualne alter ego będzie wykonywało akrobacje, to w głowie może się nam samym ostro zakręcić. Do zwalczania przeciwników służy przeszło 30 rodzajów broni białej i miotanej oraz kilkadziesiąt czarów. Każdy z typów oręża znacznie różni się od pozostałych i przydaje się w walce z różnymi typami wrogów. Ważną rolę odgrywają również sprawności pozwalające na przykład na składanie serii ciosów w prawie niemożliwe do zablokowania kombinacje i wymierzanie ataków w czułe miejsca przeciwników. Na przykład krótkie, ale szybkie ostrza doskonale ranią gobliny. W miarę postępów w grze zdobywamy punkty doświadczenia i zyskujemy dzięki nim nowe umiejętności oraz biegłości. Przy czym dotyczy to zarówno single, jak i rewelacyjnego multiplayera. Na necie na jednej planszy może zmierzyć się ze sobą nawet 32 graczy, przy czym nie muszą one toczyć typowego deathmatcha. Równie dobrze mogą w trybie Evolution ukończyć swoiste sieciowe kampanie. Dark Messiah to znakomita gra akcji zapewniająca rozrywkę na całe miesiące. Dla wielbicieli popularnych Heroesów dużym plusem będzie również dobrze oddany klimat serii oraz fakt umiejscowienia opowieści kilka lat po wydarzeniach z piątej części strategicznego cyklu. Dzięki temu mamy możliwość lepiej poznać krainę Ashan.